Powiem wam tak, ja nie mam problemu z tym, że dzieciaki Jadźki Emilewicz śmigają sobie po stoku wtedy, kiedy inni mają de facto zakaz spędzania wakacji w górach. Myślę, że pani Jadzi troszkę, troszkę się mogło w głowie poprzestawiać. Urodziła się w dobrze sytuowanej rodzinie Szylerów. Przetańcowała jedną partię rządzącą, teraz przetańcowuje drugi układ rządzący. I myślę, że nie jeden z was mógłby troszkę się odkleić, mógłby stracić poczucie rzeczywistości. Ale ja nie mam z tym problemu. Problem mam w tym, że kiedy 2 lata temu reporterzy złapali na gorącym uczynku jej męża, który śmigał sobie jej służbowym Mercedesem, że partia jej wtedy nie szczyściła. Ja mogę zrozumieć, że ktoś nie ma cywilnej odwagi, żeby podać się do dymisji, albo nie ma tych honoru, no ale od czego są koledzy partyjni? Wytłumaczyć, ewentualnie szczyścić na siłę. Tutaj czegoś takiego nie ma, tutaj Emilewicz idzie w górę, a jej mąż, jako że lubi samochody, dostał robotę na państwowej posadzie w Orlenie. No to jest przecież śmiech na sali. Ja przez długi okres miałem w głowie ten PiS z 2005 roku, kiedy nie miał problemów z tym, żeby aresztować ministra sportu, kiedy okazało się, że robił wały. Nikt nie miał pretensji. Wiadomo, że opozycja czy polskojęzyczne media próbowały nakręcić z tego aferę, ale to się dało wybronić. No okej, skąd mieliśmy wiedzieć? Człowiekowi zaufaliśmy, ale jak trzeba, to my te zgniłe, robaczywe jabłka wyrzucamy. A teraz czegoś takiego nie ma. Teraz jest śmianie się ludziom w twarz. Ktoś taki jak Bolesław Piecha, przepraszam. Bolesław Piecha. Okazało się, że parę dni temu wydało się, że spędził wakacje na Kubie. I wtedy, kiedy reporterzy, dziennikarze zaczęli go dociskać, no dlaczego nie solidaryzuje się z ludźmi? No wszyscy siedzimy w domu. W końcu to jego koledzy partyjni takie, a nie inne zakazy wydają, no to on powiedział, że on wspiera upadającą branżę turystyczną. No ludzie, no przecież to jest bezczelność bezczelności. To pokazuje, jak bardzo ta partia się zdegenerowała. No bo w końcu łamanie zakazów, które samemu się innym nałożyło, jest formą degeneracji i odklejenia się od rzeczywistości. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że nic się nie stało, że parę dni będzie jazgot i żadne konsekwencje nie będą wyciągnięte, więc ja naprawdę gratuluję dobrego samopoczucia. Ale przejdźmy do artykułu z TVN24, który zaczyna się tak, że przyjeżdża srebrna Skoda, wyskakują Emilewicze, wyskakują dzieci, no i tam wiadomo, dzieci są wypakowane i oni wracają. Po pierwsze, ta srebrna Skoda, czy to jest samochód służbowy, czy mamy znowu wożenie dupy służbowym samochodem, czy może w Orlenie, jako że benzyną handlują, to można sobie również prywatnie te auta wykorzystywać i to po prostu nie ma z tym problemu, że zarabiamy sobie na państwowym i jeszcze wycyckamy to maksymalnie, bo to, że jakiś przedstawiciel handlowy może sobie używać autka prywatnie, to jest jedno, ale tutaj jednak mamy ludzi, którzy powinni być wzorem. A kim oni są? No to właśnie widzimy po tym, jak się zachowują. Ale jeszcze jest fotka. I na tej fotce widać, że Emilewicz jest ubrana, jakby sama miała zjeżdżać na nartach, ma kask narciarski. No to co, czy to mamy ptapty i ona po prostu popierdziela w kasku narciarskim, czy jednak sama również udała się na jakiś zamknięty stok, gdzie no chociażby koledzy partyjni czy inni prominenci po cichutku, pod ochroną sobie mogą zjeżdżać na nartach. Myślę, że to jest bardzo ważne. No ale dobrze, mamy wytłumaczenie się przez Facebooka. Po co wam więcej? Po co wam jakieś wystąpienia? Po co wam pokajanie się? Macie wpis na Facebooku. Tyle wam powinno wystarczyć.
W nawiązaniu do materiału TVN24, który dzisiaj został opublikowany, chciałam sprostować podane informacje. Synowie od 6 roku życia są członkami klubów narciarskich i uczestniczą w zgrupowaniach i zawodach. Najstarszy syn od 2011 roku był członkiem krakowskiego klubu narciarskiego Slalom. Później klubu Yeti. W klubie tym od 2014 roku jeździł także drugi syn. Co roku przygotowania do zawodów oraz treningi z krakowskimi klubami odbywały się od ostatnich weekendów listopada do marca. Dzieci wyjeżdżały wcześnie rano w soboty i wracały po zamknięciu stoków. Trenowały w Suchem, na Rusińskim Wierchu, w Czarnej Górze czy Jurgowie. Brały udział w zawodach organizowanych przez Małopolski Okręgowy Związek Narciarski w styczniu 2015 roku w Lubomierzu oraz w lutym 2016 roku w Suchem. Dodatkowo podczas sezonów uczestniczyli w zawodach narciarskich organizowanych dla klubu Slalom przez licencjonowany przez PZN Krakowski Klub Lider. Po przeprowadzce do Warszawy wszyscy synowie stali się członkami WTS Deski, gdzie kontynuują trenowanie narciarstwa alpejskiego. Najstarszy syn od 2017 roku posiada licencję 01115. Od 2019 roku ma stopień demonstratora szkolnego PZN. Starsi synowie brali udział w zawodach Młodzieżowego Pucharu Polski oraz narciarskiego Pucharu Mazowsza w Suchem 14-17 grudzień 2017. Czarnej Górze 2-7 stycznia 2018. Dobra, to tam jest. Chwalimy się, jakie tam nie były turnieje. Młodsi synowie posiadają licencje o numerach odpowiednio 02367, 02368. Najmłodszy syn ma 8 lat, będzie uczestniczył w zawodach organizowanych przez PZN po raz pierwszy w tym roku. W ubiegłych latach uczestniczył w zawodach klubowych, a na nartach jeździł od trzeciego roku życia. Ponieważ WTS Deski w tym roku nie zorganizował zgrupowania przed zawodami Olimpiadą Młodzieżową, chłopcy uczestniczyli od 2 do 6 stycznia w Suchem w zgrupowaniu prowadzonym przez szkołę narciarską ptakteam.pl, prowadzoną przez pana Bartłomieja Ptaka, trenera drugiej klasy w narciarstwie. Codziennie od 8 do 10 mieli trening na slalomie gigancie, a od 10:30 do 12:30 na slalomie specjalnym.
No i dobrze, co oni tam nie robili, bo tutaj widzimy, próbujemy zagadać.
Aby uczestniczyć w zgrupowaniu, musieli być tam skierowani, stąd ich obecność na skierowaniu wystawionym przez WOZN. W Suchem mieszkaliśmy u rodziny, do której od lat jeździmy. Ciocia po śmierci męża 7 lat temu nie wynajmuje pokoi. Przyjmuje tylko rodzinę. Wraz z mężem chodziliśmy w czasie treningów synów na skiturach, m.in. w Suchem, Małym Cichem, poza granicą stoków narciarskich, wyznaczoną przez ogrodzenia. Nie naruszyliśmy rozporządzenia o zamknięciu stoków. Nie wiem, dlaczego moje nazwisko, dopisane przez kogoś odręcznie, w przeciwieństwie do wydrukowanych nazwisk zawodników, w tym moich synów, znalazło się na liście. Nie trenowałam i nie korzystałam w żaden sposób ze stoków.
Wszyscy ponosimy koszty działań, bla, bla, bla. To wiecie co, nie przejdzie mi to przez gardło. Co tutaj jest ważne? Pani Jadźka w pierwszej części wpisu podała, że syn posiada licencję 01115. Otóż, jak sami zobaczycie na ekranie, w wyszukiwarce licencji narciarskich wychodzi całkowicie inne nazwisko, tam będzie imię zamazane, ale co ciekawe, licencja jest już zawieszona, czy nieważna, nie pamiętam. W każdym razie, no tutaj mamy w najlepszym wypadku pomyłkę, a w najgorszym, no w najgorszym to mamy to, co zwykle. Ale Pani Jadźka mówi o tym, że to są zgrupowania, prawda? Że dzieci jechały na zgrupowania, a wiadomo, że jak tłuszcza pojedzie, to tam piwska się ożłopać, gdzieś tam pochodzić po krupówkach, a tutaj mamy sport, prawda? I rzeczywiście każdemu się zapewne obiło o uszy, że najpierw były próby nagięcia systemu, czyli to, co koledzy Emilewicz wymyślili, żeby ludzi zgnębić, no i oczywiście, żeby się choróbsko nie rozprzestrzeniało. No ludzie oszukiwali, tam jakieś były fejkowe turnieje robione i teraz poszli po rozum do głowy i no tylko te licencjonowane państwowe zawody mają być, tak? I mamy coś takiego jak rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 21 grudnia 2020 roku, które weszło w życie 28 grudnia. Prowadzenie działalności związanej ze sportem rozrywkowej i rekreacyjnej ujętej w PKD w dziale 93.0, polegającej na organizowaniu współzawodnictwa sportowego, zajęć sportowych i wydarzeń sportowych jest dopuszczalne. I mamy teraz podpunkt, wyłącznie w przypadku sportu zawodowego lub zawodników pobierających stypendium sportowe, o których mowa w ustawie z dnia 25 czerwca 2010 roku o sporcie, lub zawodników będących członkami kadry narodowej lub reprezentacji olimpijskiej lub reprezentacji paraolimpijskiej lub uprawiających sporty w ramach ligi zawodowej w rozumieniu tej ustawy lub dzieci i młodzieży uczestniczącej w współzawodnictwie sportowym prowadzonym przez odpowiedni polski związek sportowy. Mamy współzawodnictwo. A teraz definicja, co to jest zgrupowanie. Bo zgrupowanie nie ma na celu współzawodnictwa, ale ma na celu rekreację, regenerację sił, szkolenie lub pogłębienie wiedzy, rozwijanie zainteresowań, uzdolnień lub kompetencji społecznych. Trening to trening, a współzawodnictwo to są zawody. Do tego zdziwienie, że sama została dopisana. Jejku, jejku, ktoś mnie dopisał ołówkiem, co to może być? Ja nic nie wiem, ja tylko popierdzielam w kasku narciarskim dookoła i ja w ogóle nie łamię żadnych przepisów. A w ogóle to byliśmy u cioci Jadzi, która nikomu nie wynajmuje obcemu i wujek umarł i my tylko tam u niej się przezimowaliśmy, bo jest sport, bo dzieci tutaj muszą trenować. Tak? I to jest poziom, merytoryka pisowskich elit. To jest mega słabe. Powiedzcie mi, co trzeba mieć w głowie, kiedy jesteś naprawdę wysoko ustawionym politykiem. Wiesz, że twoja partia od roku męczy ludzi. To czy jest w słusznej sprawie, czy nie, to na bok to wszystko odkładamy. Ludzie nie mogą wyjeżdżać na wakacje, interesy upadają, jest masa ludzkich tragedii.
Ale jest pewnikiem, że ludzie są usadzeni w domach. Jeżeli ktoś jak Piecha, no nie stać go na wakacje za granicą, no to ludzie są usadzeni na dupach. Przecież jeszcze niedawno Morawiecki wprowadził godzinę policyjną dla dzieci. Ja z duszą na ramieniu dzieciaki, żeby wyszły z psem, tak? Ja byłem zajęty dzieciaki z psem, żeby wyszły do 16, ta przez okno patrzyłem, czy tam nikt ich nie zaczepi, bo to wiecie, to taki teraz się porobił chaos, że wiecie, nawet nie chodzi o policję, ale ktoś podejdzie i dzieciaki złapie, tak? Do tego ci ludzie doprowadzili i bez żadnego problemu wyjeżdżają sobie z dzieciakami na wczasy, sama w kasku narciarskim przejechali sobie, nie ma problemu. A obok ludzie zaczynają się naprawdę denerwować. Widzimy, że są próby góralskiego weta. Akurat w tym miejscu. I oni sobie przyjechali i oni sobie kują w oczy z innymi, nie wiem, czy prominentami. To warto by było to wyjaśnić. I oni nie widzą żadnego problemu. I Jadźka pizga jakieś farmazony, w których na dobrą sprawę jest słowotok. Jeszcze nie zgadza się numer licencji. Jeszcze okazuje się, że została ona dopisana do listy. Ja bym zamiast tego wpisu, no wreszcie chciałbym zobaczyć, to była moja wina, bardzo was przepraszam, od jutra składam dymisję, bo jestem człowiekiem honorowym. Nie, mamy tutaj słowotok, a bo ja nie wiem, o co chodzi, a tutaj jeden tyle lat trenuje, a to drugi. No ludzie, no gdzie my jesteśmy? Powaga urzędu. Powaga urzędu. Bawicie się w politykę? Bądźcie ludźmi poważnymi. Spróbujcie być chociaż ludźmi honorowymi. Ja nie wymagam od pani Jadzi, no ale kurde, niech ktoś z nią pogada. Wyrzućcie kogoś z tych sań, to może spuści się trochę ciśnienie, a wiadomo, potem do Orlenu będzie można ją dać, czy na inną spółkę można do mediów dać, przecież teraz Orlen wykupił jakieś media od Niemców, może będzie dziennikarzem, ale no, to będzie błąd ze strony PiSu, jeżeli nie zostaną wyciągnięte konsekwencje. Tylko tyle, po prostu. Dajcie mi znać, co na ten temat sądzicie. Może ja jestem przewrażliwiony, może ja dostaję zgonę w domu, po prostu. Może to nie jest żaden problem. Zostańcie jeszcze ze mną parę minut na tym kanale, będzie mi bardzo miło, jeżeli wybierzecie jakiś film dla siebie. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał finansowo. Dziękuję wszystkim osobom, które podają te filmy dalej za pomocą swoich mediów społecznościowych. No ale dziękuję Wam wszystkim, że weszliście i poświęciliście mi to kilka, kilkanaście minut swojego czasu. Chociaż z drugiej strony, co tu robić? Tylko w domu siedzieć, ewentualnie do roboty popindalać. Nie każdy jest tak dobrze ustawiony jak ta wspomniana rodzina, która mimo wszystkich zakazów może się bawić, może sobie wyjeżdżać i no, żyje sobie normalnie. Wtedy, kiedy inni są pozamykani w domu, wtedy, kiedy jeszcze do niedawna ich rówieśnicy nie mogli wyjść, Do 16 na dwór. Żenua. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.